Niby mężczyźni są silniejsi, kobiety słabsze, ale okazuje się, że kobiety lepiej znoszą ból niż mężczyźni. No tak jesteśmy <laughs> stworzeni. Dużo jest tych różnic między nami, między mężczyznami i kobietami. No i były różne badania prowadzone, że mężczyzna, gdyby miał przeżyć poród dziecka, byłoby bardzo ciężko. I chodzi to nie tylko o ból chwilowy, fizyczny, ale też długotrwałe problemy emocjonalne, jakieś cierpienia, trudne stany. I kobiety też różnią się tym, że łatwiej wychodzą z tych stanów. Jak mówiłem, tam gaduły mniej chorują na depresję, nie, że może w ogóle nie chorują, ale to gadulstwo, to, że kobiety więcej mówią, one wyrażają swoje emocje, uwalniają się od tych różnych tam problemów, stresów, nie trzymają, nie tłumią w sobie ich. Poprzez to gadulstwo, a kobiety 3 razy więcej mówią na dobę niż wypowiadają słów niż mężczyźni, chyba 20 tysięcy, a mężczyzna 7 średnio. I dzięki temu uwalniają się, nie tłumią emocji. Kobiety też są bardziej emocjonalne, czyli jakby są skłonne o tym mówić. Dla mężczyzn jest to wstydliwe, oni milczą, zamykają się w sobie i tu jest ich problem. Kolejna rzecz, że to sprawia, że mężczyźni chętniej sięgają po alkohol, bo są w samotności, jak popiją, nie zwracają się właśnie do psychologów. Statystycznie tak samo, nie szukają pomocy. Kobiety częściej się terapeutyzują, interesują się psychologią i szukają pomocy, pytają o to. I to też sprawia, że lepiej sobie radzą. A mężczyźni sięgają po alkohol, piją i jest takie jeszcze w społeczeństwie, wiecie, no przyzwolenie, dla mężczyzny wypada wypić, przecież to facet, to niech sobie tam pije. A jeśli kobieta pije, to jest to potępiane i dlatego częściej mężczyźni wpadają w alkoholizm niż kobiety. I ta jeszcze słaba wytrzymałość mężczyzn, tak myślę, że to w rodzinach ma też no takie, że kobiety to znoszą, te cierpienia domowe, tego pijanego mężczyznę i te różne problemy, które wynikają. Bo jeśli kobieta się zdarzy, że jest uzależniona, to po pierwsze bardzo szybko przebiega proces rozwoju uzależnienia. Bardzo szybko kobiety, jeśli wpadną w uzależnienie, to kilka lat, 3 lata i może być na dnie, w makabrycznym stanie, trudno jest z tego wyjść. Wstyd jest większy niż u mężczyzny. Potępienie w społeczeństwie. Trudno jest leczyć się i ten alkoholizm jest, powiedzmy, trudniejszy u kobiet. I mężczyźni nie są tacy cierpliwi. Te małżeństwa, kiedy kobieta jest uzależniona, bardzo szybko się rozpadają. Nie mają takiej cierpliwości jak mężczyźni, jak kobiety. I co jeszcze ciekawego, że to, że właśnie słabiej znoszą ten ból, te cierpienia mężczyźni, sięgają po alkohol, dużo więcej jest samobójstw u mężczyzn niż u kobiet.
I tak to można trochę wyjaśnić tą sytuację, dlaczego te kobiety częściej w tych rodzinach cierpią, z powodu tego, że mężczyźni piją. Jak to rozumiemy siebie nawzajem trochę lepiej, to może <laughs> nie będziemy siebie obwiniać, że ty jesteś taki czy inny. Są pewne przyczyny, że tak dużo mężczyzn pije i się uzależnia. Mają też mocniejszą głowę, mogą więcej alkoholu wypić jednorazowo niż kobieta i to też sprawia, że szybciej się pojawia uzależnienie, bo filtrują więcej alkoholu, muszą więcej wypić, żeby poczuć jakiś stan. Zaczynają więcej tego wlewać w siebie i to też przyspiesza uzależnienie. To ma takie też wyjaśnienie, jeśli chodzi o niektóre nacje, takie jak Japończycy czy na Kaukazie. Słowianie mają mocniejszą głowę, mogą wypić więcej, ale to nie ma nic pozytywnego w tym. Nie chodzi o to, że więcej muszą pieniędzy wydawać, tylko że więcej filtrują, żeby był fajny stan alkoholu, więcej piją i szybciej się od niego uzależniają. No cóż, dlatego te kobiety znoszą tyle tych mężczyzn, tych problemów. A mężczyźni ten problem, że się nie zwracają o pomoc, zamykają się, noszą to w sobie, piją albo mogą popełnić samobójstwo.